Mhm. Gotuj z Liwiusią. Tego na kanale jeszcze nie było i to patrzcie jeszcze w jakiej aurze. U mnie jest albo wcale, albo wszystko i na grubo. I od razu bierzemy się za knagę. Od razu wam mówię, nie spodziewajcie się tutaj cudów, bo nigdy tego nie robiłam. Robicie to ze mną po raz pierwszy, bo ja lubię pierwsze razy, wy też lubicie pierwsze razy, dlatego tyle z was tutaj e, jest. No i co? Lecimy z tematem. Otóż mam przygotowane już eleganckie ognisko, mamy patelkę, potrzebujemy tylko i wyłącznie masełka klarowanego. Będzie nam się pięknie rozpuszczało, no i później zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Już sprawdzałam, niestety moja knaga jest lekko niedopasowana do wielkości patelni, więc będę musiała tutaj ostro manewrować, ale mam nadzieję, że w końcu nam wyjdzie. A jak nie, to po prostu będzie tatar. <laughs> Nie szkodzi. <laughs> Drodzy Państwo, wiecie, jakie to będzie pyszne? Ja już czuję. Ja już czuję, że to będzie wyborne. A nawet jak nie będzie, to ja i tak to zjem, <laughs> bo jestem wszystkożerna, jak dzik. Dodatkowo wyczytałam w internecie, że bajecznie się z tym może komponować sosik, który jest zrobiony na bazie masła, e, do tego papryczek chili, a także limonki. Także to będzie dzisiaj feria sma... <coughs> Będzie dzisiaj feria smaków. Fiu, fiu, fiu. Ekstra. Posolimy i popieprzymy oczywiście naszą knagę. Tutaj, żeby było jeszcze lekko bardziej luksusowo i tak fancy, dorzuciłam sobie jeszcze gałązki rozmarynu. No i teraz czekamy. W sumie to już ładnie pachnie, mogłabym opędzlować nawet to roztopione masło. <laughs> Dobra, teraz będzie trochę kombinowania. Trochę nie dociąga tutaj, ale to nie szkodzi. W razie czego obgryzę. <laughs> Przyprawimy górę. Ten kawałek jest dość obfity, jak sami widzicie. Normalnie standardowy stek, taki, który ja robię, ma około dwóch do trzech centymetrów, no i wtedy ogarniam temat. Tutaj e, mówię, to jest nasz pierwszy raz, także e, nie pytam się was, czy chcie, chcecie well done, czy chcecie rare, po prostu e, tak jak wyjdzie, tak zjemy i na pewno będzie pyszne. Pokroimy sobie papryczkę chili. Tutaj, jak widzicie, mam przygotowaną fantastyczną deskę. E, Celowo na tę okoliczność nie wzięłam noża e, Szlendiego, no bo nie chcemy, żeby dostał zawału, <laughs> że szoruje po kamieniu. <laughs> To nie jest to łatwe. Ja wiem, że tutaj wśród komentujących mam najlepszych piłkarzy, kucharzy, strzelców. Ale ja nigdy nie powiedziałam, że jestem najlepsza. Za to wiecie, to ja będę najedzona dzisiaj tymi pysznościami. Nie możemy teraz zapomnieć o tym, żeby na przykład wytrzeć sobie oko i myślę, że zaraz to zrobię, znając mnie i mój mózg.
Już wiem na pewno, że na przyszłość, jak będę znowu robiła taką knagę, to obowiązkowo muszę się zaopatrzyć albo w jakiś duży kamień, albo w większą patelnię, albo po prostu w grilla, żeby się zmieściła jeszcze, żeby się opiekła. Moi drodzy, przecież to wygląda jak marzenie. Czekajcie. Ja pitole. Już wam powiem, że połączenie rozmarynu, masełka, soli i pieprzu. Zamknijcie oczy i sobie wyobraźcie takiego pięknego, taką piękną krówkę i ona tam biega po tych polach w Alpach i ona tak czeka. No, powiem wam, że nie spodziewałam się. Ja robię bardzo dobry rosół, bardzo dobrze gotuję wodę również, ziemniaki również potrafię zrobić, ale to myślę, że może być szał. Dla tych, którzy są ciekawi, taki kawałek kosztuje około stu siedemdziesięciu złotych, także no tutaj trzeba się już nastawić na to, że on musi wyjść, a nawet jak nie wyjdzie, to on musi po prostu zostać spożytkowany, no bo wiecie, to jest sto siedemdziesiąt złotych. Próbujemy. O, teraz pachnie jak w McDonaldzie. <laughs> Tyle starań, tyle pieniędzy i mamy w końcu zapach McDonalda. Dobra, myślę, że to już odłożę. Ja już jestem po prostu niecierpliwa. Odłożę sobie na mój fantastyczny kamień. Poczekajcie, żeby to nie pierdykło wszystko. O. Weźmiemy papryczkę. Poleję to tym fantastycznym sosem. Trochę przysolimy. No, ale pachnie tak jak chipsy paprykowe. Ale się na banko parzę. Mmm. Naprawdę bardzo dobre. To nie jest tak, że mówię tak, żebym, wierzcie, przekonała sama siebie. Jest naprawdę spoko. Uj, uuu. Ale ona jest ciężka. Polewamy sosikiem. Zaraz mi ręka odpadnie. Ała. Lekko się poparzyłam. Sprawdźmy sobie, co nam wyszło. Oj, myślę, że będzie szał. Jest mocno wysmażony, ale oh my, o Boże.
Jest dobre. Jest naprawdę dobre. O kurde, ale sztos. Jedliście kiedyś taką knagę? Jak nie, to musicie. Patrzcie, jakie to jest mięciutkie, piękne. Tutaj rzeczywiście jest tak sporo tego tłuszczyku na środku, ale kamerzysta, spróbuj. Kamerzysta z aprobatą kiwa głową. Ja sobie tutaj to dokończę. Może się podzielę z operatorem. A tymczasem wy dajcie znać w komentarzu, co byście chcieli, żebym przygotowała następnym razem. Pyszna. Czuję się jak Asterix i Obelix teraz. Aster- nie, Obelix. Ja jestem jak Obelix. Asterix to była taka pipidówa. Mhm. Tak można żyć, moi drodzy. Ładne tereny. Cichutko. Sztos. Widzimy się w następnym pysznym odcinku.